I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. No bo to
Koło mnie znajdują się pudełka z pizzą i ja będę musiał wziąć takie pudełeczko i wsiąść do auta i zawieźć je do jakiegoś klienta, bo ludzie są bardzo głodni. Ale chwileczkę, ja wam pokażę może w tym momencie, jak powstaje ta pizza, bo zobaczcie, tutaj, o, akurat się pakuje ona i tutaj jest nawet ciasto, ale zobaczcie w tym momencie, kto je produkuje, bo będziecie zdziwieni, bo tutaj jest kucharz Pimpek!
No już ludzie, musicie szybciej produkować tą pizzę, mamy za dużo zamówienia na nie!
O! Ej, faktycznie tutaj jest piekarnik i nawet pizzunia, wiesz co, ale ja nie mogę jej zabrać, chociaż w sumie, ej, można ją tutaj uprzygotować i tak dalej. A może dodam tutaj troszeczkę salami?
Nie, ty masz rozwozić tą pizzę! Mamy już wystarczająco kucharze, idź ją dowozić do klientów!
Ej, faktycznie, bo tutaj jest bardzo dużo ludzi, zobaczcie. Ale ja nie mogę tutaj stać, więc Pimpek, poczekaj chwileczkę, ja muszę dowieść jakąś pizzę, więc dawaj ze mną, może mi troszeczkę w sumie pomożesz, bo tutaj jest bardzo dużo tej pizzy, więc dawaj, zabieraj jakieś pudełka i musimy wsiąść w nasze auto. Ej, a wolisz jechać autem, czy może takim skuterkiem?
Skuterek będzie zdecydowanie szybszy, ale ty możesz wziąć auto!
<laughs> Tak, dobra, to ja w takim razie, uwaga, jadę z pizzą z drogi śledzie, dostawca pizzy jedzie i zobaczcie, to jest całe miasto, w którym możemy rozwozić pizzę. Ej, a ja mam taki malutki pomysł. Może do środka tej pizzy dałbym taki kubeczek z luczekshop.pl albo koszuleczkę z luczekshop.pl, bo wy też możecie sobie ją kupić na mojej stronie www.luczekshop.pl, tylko chwileczkę, właśnie, robi się noc w tym momencie, więc Pimpek nie możemy gadać, musimy dowieść pizzę.
Ona musi być ciepła, więc dawaj szybko!
Ała, ała, ała. Ej, chwileczkę, ja gdzieś tutaj wjechałem, ale spokojnie, ijo, ijo, dobra, jadę, a tutaj, ej, nawet jest jakiś wielki wóz taki pizzowy, ale dobra, mnie to nie obchodzi, ja tutaj jadę nawet przez tą trawę, nawet żeby tutaj szybciej dojechać do ludzi i zobacz, tutaj jest pierwszy domek. I chwileczkę, ja tutaj podchodzę z pizzą, halo, uwaga, pizza idzie.
O ja, dzięki wielkie, pizza jest najlepsza. Zamówię zaraz więcej.
I tak, udało się, dobra, w takim razie dawaj, Pimpek, wracamy po więcej pizzy.
Tak, bo to dopiero pierwszy klient, a my musimy obsłużyć całe miasto!
Ej, i ty naprawdę masz ten skuterek, ale ty fajnie wyglądasz, Pimpek, jesteś dostawcą pizzy, ale dobra, szybko wracajmy do naszej restauracji, bo jestem ciekawy, ile mamy zamówień.
Musimy jeszcze je zrobić, pamiętaj o tym, ktoś musi być kucharzem!
Ała. No właśnie, ty, a mamy chyba bardzo mało tych kucharzy, więc dawaj, Pimpek, wracamy tutaj do naszej roboty, czyli w tym miejscu musimy sobie zostawić autko i musimy teraz wrócić po więcej pizzy. Chwileczkę, chyba tutaj jest jej za dużo!
Tak, nie damy rady tylko we dwójkę, no chyba że weźmiesz jej trochę więcej!
Dobra, Pimpek, to wiesz co, ja tutaj wezmę dwie pizze albo nawet trzy, chociaż nie wiem, czy mi się zmieszczą, bo one są bardzo ciężkie.
Ale dasz radę, ja teraz też pojadę autem i dowożę je razem z tobą!
No, Tak, dobra, to ja w takim razie, uwaga, pojadę, ile tutaj mam strzałek, nawet nie wiem, gdzie mam jechać. Tutaj jest jakiś domek, który jest bardzo blisko, zobacz, w tym miejscu. Ej, tutaj ktoś mieszka blisko naszej restauracji.
Szybko przynieś mu pizzę, on lubi tylko jak ona jest ciepła!
Dobra, to puk, puk, przyszła pizza.
Ale jej, dzięki wielkie, uwielbiam pizzę!
I bardzo dobrze, ty, kolejna osoba jest zadowolona. Ty, Pimpek, myślisz, że nasza restauracja będzie najlepsza?
Pewnie, że tak, tylko uważaj, bo zaraz skończy nam się dzień, jest już zachód słońca, a to oznacza, że musimy się pośpieszyć.
Ej, właśnie, ja jeszcze mam drugą pizzę i chwileczkę, Z tego, co mi się wydaje, mam tutaj pewną strzałki, które mnie prowadzą, więc dawaj, Pimpek, ja jadę, łamię przepisy prawa, ale nie powinienem, ale jadę!
Co ty robisz? Tylko nie to tak po trawie, to jest niemożliwe.
Woohoo! O!
Ale poczekaj, nie dawaj tej pizzy do tej osoby. Ja jestem trochę głodny, może byśmy ją zjedli.
Co, chwileczkę, Pimpek, jak ty w ogóle śmiesz tak mówić? My, dostawcy pizzy, nie możemy brać ani kawałka.
No weź, jakbyśmy zjedli jednego, to nic by się nie stało, nawet by nikt nie zauważył.
Ej, faktycznie, to akurat masz rację, ale nie, sorry, nie możemy tego zrobić. Ja idę tutaj dać klientowi zamówienie. Pizza przyszła.
O ja, dzięki wielkie, ona jest najlepsza.
I bardzo się cieszę, ty, udało nam się, Pimpek, i wiesz co? Ja muszę wrócić po jeszcze więcej pizzy.
No nie gadaj, to nie jest takie proste. Jeszcze jest dużo osób, które jej potrzebuje. Ale wiesz co, mam dosyć roznoszenia tej pizzy, mam tego dosyć, za dużo mam tej pracy, odchodzę.
Co? Ale chwileczkę, przecież ja sam nie dam rady dowieść całej pizzy.
A dodatkowo pójdę tam i zamówię jeszcze więcej pizzy, żebyś miał jeszcze więcej pracy jej dowozić.
Ej, chwileczkę, Pimpek jest bardzo złym kolegą, on normalnie chce się zwolnić i zamówić milion kawałków pizzy. Ja chyba nie dam rady jako dostawca pizzy, ale spokojnie, wrócę do pizzerii po więcej pizzy, bo już się zrobił wieczór, ale pewnie i trochę jest jeszcze do rozwiezienia, więc spokojnie, niech się państwo nie martwią. Ja rozwiozę dużo tej pizzy. O, ale chwileczkę, nie ma tutaj nic do rozdania. Bardzo dobrze, ale wiecie co, muszę zobaczyć, czy tutaj wszystko się pakuje. O, tutaj ktoś normalnie ma pudełko od pizzy i będzie zaraz ją wsadzał, więc bardzo dobrze, a chwileczkę, ja jako dostawca pójdę sobie zobaczyć na kuchnię, bo może są tutaj kucharze, którzy przygotowywują pizzę na zamówienie. O, i tutaj jest jedna osoba, która wypieka 3 pizze.
Tak, te pizze będą najlepsze i wiesz co? Jest jeszcze bardzo dużo zamówień, chyba się nie wyrobimy.
O, chwileczkę, jak to nie wyrobimy? Ja jestem dostawcą i muszę się wyrobić w moim czasie, bo zaraz ludzie będą źli.
Halo, kelner, jest ktoś, kto może przyjąć moje zamówienie na pizzę? Czekam tu już 3 godziny!
Chwileczkę, ja jestem dostawcą, a Pimpek naprawdę przyszedł teraz do naszej pizzerii po pizzę. Czajcie to, a on po prostu zwolnił się z tej pracy. O nie, ale z niego kolega. Chwileczkę, widzowie, tutaj wyjdę zobaczyć i faktycznie nie ma tutaj żadnego kasjera. I chwileczkę, ja jestem dostawcą pizzy, a nie kasjerem. Pimpek, sorry, ale ci nie pomogę.
No co, w tej chwili chcę złożyć zamówienie, bo inaczej stąd wyjdę i zostawię jedną gwiazdkę.
Co, jedną gwiazdkę? Nie, nasza restauracja musi mieć 5 gwiazdek, bo ja jestem dostawcą, Pimpek, i wiesz co, nie bądź na mnie zły, ale w sumie mogę przyjąć od ciebie te zamówienie, tylko musisz mi powiedzieć, co chcesz, bo tutaj są jeszcze klienci inni.
No dobra, w takim razie chcę taką pizzę margaritę, po drugie chciałbym jeszcze pizzę pepperoni i taką pizzę z czekoladą.
Ej, faktycznie, i zobaczcie, nawet moja czapeczka się normalnie zmieniła. Czekaj chwileczkę, ja muszę tylko tego tutaj pana zobaczyć, co on by chciał. I patrzcie, muszę zadać pytanie. I tutaj mi pisze, co za wspaniały dzień, co chciałbyś zamówić, czy mogę przyjąć twoje zamówienie, czy daj mi znać, co chcesz bez pośpiechu. Ja chyba zapytam się, czy mogę przyjąć twoje zamówienie, czyli to drugie. Klikam i uwaga, jestem ciekawy, czy ta osoba mi coś odpowie. Ona chyba coś myśli. I z tego, co mi się wydaje, to ej, ona chce same ciasto, patrz, dobra, to w takim razie ja to klikam.
No co, a kiedy przygotujesz moje pizze? Ja też chcę je zjeść.
Nie no, Pimpek, wiesz co? Ja mogę zaraz je przyjąć od ciebie, tylko możesz poczekać, bo tutaj kolejna osoba przyszła i uwaga, co pani by chciała? Zapytam się, jaką pizzę dziś zjeść. Dobra, jestem ciekawy, co ona odpowie.
Ja jestem gotowa, chciałabym pizzę też zwykłą.
Ej, no to dobrze się składa, dobra, Pimpek, wiesz co, ja już wiem, co ci ludzie chcą. Patrzcie, ta pani jest to szczęśliwa, tylko wiesz co, ja nie jestem kasjerem. Dobra, Wezmę ci tą pizzę, Pimpek, tą margaritę, znaczy pepperoni.
Bardzo dobrze, tak, i ma być tego jak najwięcej, żebyś miał mnóstwo roboty.
Co roboty? Ej, to ty jesteś akurat głupim kolegą. Ej, nie, widzowie, tu jest za dużo osób przychodzi. Dobra, weźmiesz teraz ty te zamówienia wszystkie poskładasz?
No jasne, że tak, pomogę ci, a ty idź rozwozić pizzę, bo jesteś dostawcą.
No właśnie, więc Pimpek lepiej gadaj z nią, a ja w tym momencie idę rozwozić pizzę, dobra?
Tylko się pośpiesz, bo ja już będę czekać w moim domku.
Nie no, dobra, co? W moim domku ja mam zawieźć ją Pimpkowi, ja myślałem, że Pimpek to je na miejscu, a tutaj ile jest pizz niezapakowanych, widzowie, ja sam muszę pakować pizzę, czy wy to widzicie? Jeszcze to muszę pokroić w takim razie, tutaj o, muszę wziąć ten nożyk i uwaga, pokroję, ej, ale to super wygląda, dobra, ale w takim razie wezmę jeszcze jedną pizzę, wsadzę tutaj do pojemnika i muszę wszystkie je zabrać, żeby być dostawcą i wziąć je i zawieźć. Dobra, to w takim razie uwaga, wsiadam teraz w autko i zaczynam jechać z tą pizzą, bo jest już naprawdę bardzo późno.
No nie, kiedy dostanę moją pizzę? Jest już noc!
Czekaj chwileczkę, Pimpek już jest w swoim domku. O nie, ale on będzie zły, ty, a jak mi nie da zapłaty, to będzie powalone. Ale spokojnie, już dojechałem. Panie Pimpku, czy jest pan i chce pan pizzę? O, widzę, że jest pan.
No tak, tylko proszę mi ją szybko dać. O, i tutaj jest moja dziewczyna, ona też ją wzięła.
Co? Czekaj, co? Chwileczkę, ty miałeś dziewczynę, to ja na tym nie wiedziałem. Dobra, Pimpek, a to daj znać, czy pizza ci będzie smakować, bo chyba dostarczyliśmy ją na czas, co?
No tak, właśnie ją spróbuję zjeść, ale czekaj, ona jest zimna, wracaj tu!
Nie, dobra, szybko uciekam, widzowie, muszę wyprzedzić moją ciężarówkę i wziąć więcej pizzy, bo zobaczcie, tutaj ludzie normalnie wiążą tą pizzę ciężarówkami, nawet tutaj różne składniki są. Ej, to bardzo dobrze, ale ja wchodzę do mojej restauracji. O, i nie ma tutaj żadnej pizzy do wydania, więc bardzo dobrze. Tutaj, o, proszę, pakuj tę pizzę, bo tutaj bardzo mało, no mam ci pokazać, jak to się robi, no nie. Trzeba wziąć tutaj pudełka, czyli pudełko tu, tu i co, ja mam być właścicielem tej restauracji? Ja zaraz będę naprawdę bardzo zły, bo muszę to wszystko robić za was. Dobra, już przycinam tą pizzę i chwileczkę idę zobaczyć, jak kucharze się zachowują, bo naprawdę tutaj bardzo dużo roboty jest jako pizzerman. I chwileczkę, Pimpek, co ty tutaj robisz?
Przepraszam bardzo, chciałbym złożyć negatywną opinię o tej pizzy, bo do mnie przyszła zimna!
Co? Chwileczkę, Pimpek, ale po pierwsze, ty nie możesz tutaj być, wyłaź mi stąd, bo tutaj jest kuchnia. I czekaj chwileczkę, czy naprawdę ta pizza, którą ci przywiozłem przed chwilą, nie smakowała ci?
No pewnie, że tak, ona była obrzydliwa, szczerze sam bym zrobił sobie lepszą.
No to proszę bardzo, nie no, wie pan co, to mnie pan tak denerwuje, ja panu dałem najlepszą pizzę, jaką idzie, proszę zobaczyć, tutaj moi kucharze robią najlepsze pizze, one biorą ciasto, wsadzają je do piekarnika i to wszystko się zgadza.
Widzę to, ale szczerze ja sam zrobię lepszą pizzę, mam to gdzieś, teraz ja zostanę tym kucharzem.
O. Co? Serio? Czyli jednak wracasz do pracy? Nie, widzowie, dobra, bycie pizzermanem i pracowanie w pizzerii jest naprawdę bardzo dziwne.